O. O.
Hej widzowie. <laughs> Dobry początek.
Okej.
Hej widzowie.
Cześć.
Jakby zero wstępów, myślę. Po prostu jemy. To jest nasz deser. O. <laughs> Deser.
A to jest nasza kolacja! Jej!
Zaczynamy. Możemy zaczynać?
Mhm.
No to zaczynamy od kolacji. Mhm. A.
O.
A. Po otwarciu mamy
Cześć, Natanek. No.
takie coś. I to tyle. Jest znak nożyczek? Idę po nożyczki. Zajmij widzów.
Tak.
A ty co tu?
Dobra, siądziesz obok na krześle, co?
Dobra.
Czy nie? To nie zależy w jedzeniu.
Otwarte.
To trzymasz?
First look.
Oh my god!
Zawartość. Trzy saszetki. Więcej saszetek. Plastik.
To jest zajebiste.
Jaka jest instrukcja?
Z tyłu tam powinna być.
Okej, do przygotowania niezbędna jest mikrofalówka. Mamy.
Dzięki Bogu.
Foliowa torebka.
Mamy ją.
A w niej sześć saszetek. Dobra. Tackę przetnij nożyczkami w trzech miejscach według linii. O, o.
Czyli tniemy to. Jest duża odpowiedzialność.
No, nie zjeb tego.
Teraz tu.
O nie.
O. Czyli mówisz, że nie był kastrowany.
No nie był.
Najlep.
Okej, dalej. Kolejny krok. Frytki. Zaczynam od frytek. Do karbowanej tacki wsyp żółtą saszetkę.
O, tu są frytki. Mam.
Wlej dwie miarki wody. Woda. Woda.
Tu masz miarkę.
Wsyp, wlej dwie miarki wody.
Dwie miarki.
Jedna.
Świetnie ci poszło, Dominika. Fantastycznie.
Jeszcze jest druga, słuchaj.
Boże, jeszcze lepiej.
Druga. A potem przyklep.
Nie wiem, czy to pies tak jebie, czy to. Wydaje mi się, że pies.
To też.
To ma być jak te, jak tacki z maka.
To.
Fantastycznie. <laughs>
Mhm.
Wow. Po prostu wow. Wow, ale pulpa się zrobiła, słuchaj.
Okej. Jest. Musi być gładko.
Już kończę, już kończę. I później co mamy zrobić?
Potem włożymy do mikrofalówki na dwadzieścia trzydzieści sekund, bo po wystudzeniu pokroimy w kształt frytek i włożymy do odpowiedniej torebki.
Mhm.
To to jebie!
Nie, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to jest pies.
No to, sto procent to jest to. Albo twoja ręka śmierdzi psem.
Surprise!
To. No.
Powodzenia dla nas.
Ale będzie sraka. <laughs> Jeszcze z chipsami to dopalę.
A będziesz miała kombo, nie zaśniesz.
No nie, raczej nie.
I co tu się robi?
Kotleta.
O mój ząb.
Wsyp brązową saszetkę. Ha.
Kochani, <laughs> spójrzcie, jakie brązowe. Ej, wiesz, co mi się przypomniało?
No to jebie strasznie. To jest to. O, powodzenia.
Mmm, yummy.
I znowu dwie miarki wody mamy tutaj też. Wymieszać. I wzrazy uformuj w rękach kulkę.
Żeby później tu dać.
Wciśnij ją, do, wciśnij ją, wciśnij, to jest ważne, do środkowego otworu tacki z trzema otworami.
Okej, gdybym tylko umiała czytać. I jak to wygląda.
Nic się nie zmieniło.
Skurczyło się.
No. No i teraz ma to się wystudzić.
No nie chciałybyśmy jeść gorącego.
No, oczywiście.
Że tego by nam brakowało, poparzyć się.
Do tacki z gwiazdką. To jest ta sama tacka. Rób tą kulkę. Maja, za wolna jesteś.
Staram się jak mogę.
Robisz kulkę?
Się tego nie wymieszała. Chcesz ty raz przemieszać?
Nie.
Robimy z tego takie burgerki. Yum. I ta kola? Yum, jeszcze większy yum.
Patrz, i tu masz takie ten.
<gasps>
Tu masz tackę do krojenia, patrz!
O M G!
Tu jest do sera akurat, ale możesz sobie na tym pokroić ten.
Nieważne. Nie mój pies, Maja.
Tylko zrób wystarczająco frytek, żeby było. Jesteśmy we dwójkę. To jest to dla dwóch osób. Jest? No, dwa hamburgerki.
Ja jestem wrażliwa. Kto więcej płakał?
Ty. O, zrobiłam frytki.
Brawo! Czy ty się zżygałeś? Wielkie gówno. Love it. Rodzina to w życiu wszystko.
Wyszło ci?
Eee!
Pomarańczowa saszetka. To tu. Teraz z tego też będziesz musiała zrobić kulkę?
Nie, ty robisz z tego kulkę.
Nie. Nie, ty jest od mieszania. Mamy tutaj podział ról.
Ej, poczekaj.
Ja wsypuję, a ty mi robisz resztę. <laughs> Jakie gówno. Nie ma, nie chcę, nie sama sobie to zażyczyłaś.
Przepraszam. Myślisz, że mogę tym to wcisnąć?
Jasne. No pięknie ci wyszło.
Wygląda jak mięso. Surowe mięso.
I patrz, mieszam.
Bo ja bym chciała pociąć coś. Najlepiej siebie, ale...
Dobra. To podzielić. Kurwa mać, ja mam taką rolę.
Ale mi teraz ręce jebią od tego.
<laughs> Jaka sraka.
Hold me close
Czuję się dobrze w tych otworach. I widzowie tego nie widzieli. Widzieli tylko moją pupę.
To też widok.
Prawe jak to mięcho. Mięcho to mięcho.
Dobra, lepiej nie będzie. Chcesz to oblizać?
Myślałam, że to jest lizak jakiś.
till I get up.
Nie wygląda źle.
Nie wiem go. Wygląda okropnie.
Time is
Cloud Beast.
barely on our side.
Do karbowanej tacki wsyp niebieską saszetkę. Ej, to najgorzej jebie. No i mieszaj.
Mieszu, mieszu.
Kurwa no. Pierdolę.
Spokojnie, girl. Oglądałam bardzo dużo Japana zjadam.
Widać.
Możemy dodać trochę mojej wody magicznej na ból.
Please nie.
Wczoraj obudziłam się w środku nocy i się popłakałam. Z bólu. Nienawidzę, gdy to się dzieje.
Jakie gówno.
To masz jakąś szczotkę?
Dawaj tego Jezuska tutaj. My chichi.
Sam się zjawił. Fuck!
Napój. Do kubka wlej wodę. Około jeden centymetr poniżej górnej krawędzi. Uuu, to dużo.
To nie jest moja wina, że jestem powolna.
Właśnie to jest twoja wina, tak szczerze.
To jest genetyczne?
Bycie powolnym.
Tak.
Powyżej górnej krawędzi? A poniżej.
Moje paznokcie miały trzy przecinek siedem centymetra, więc jak wsadzę tylko ten, tak górę, jedną trzecią gdybym wsadziła, to będzie centymetr.
Zabiję się! Gówno, jak mam to uciąć?
Wow, to się gazuje. Epickie. Wow, to będzie wulkan, dlatego był mi centymetr.
Co?
Widzowie, pa...
Czemu się krztusisz?
I
Och, hatfu.
Hoktua!
Powiedziałam. Natan, ty nie chcesz tego jeść, zobacz na niego.
<laughs> No to tak się zesrasz po tym.
<laughs> No, gorzej niż my.
Dosłownie.
Dopasuj kształt i przetnij na pół według rysunku. Dobrze.
Teraz ketchup. Do karbowanej tacki. Znowu! Tak. Wsyp zawartość czerwonej saszetki. Wsypuj. Wlej dwie miarki wody i wymieszaj. A bułeczki na pół.
don't wanna waste what's left.
Bułki nie są równo pokrojone. Bułka.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Slay girl. Uuu, nie zobaczycie dobrze.
Uuu.
O, dobra, jak płaki.
Yeah, no, I don't wanna waste
Wiem, co robię.
I wiem, co kupuję.
Wiem, co jem i co kupuję. Idealnie.
barely on our side.
Daj to!
Tak. No nie, głasknęłam go. Jestem skażona.
O nie.
Ślicznie.
What's left? And on
Uuu, jakiś taki krwisty, taki neonowy. <laughs> To chyba źle. Reszta dla ciebie, proszę. Merci beaucoup. You're welcome. Nie, w dobrą stronę to zrobiłam. Ser. Mięcho.
through the wastelands, through the
Mega.
Boże, wyszło idealnie.
Ładnie, ale wiadomo czemu.
Jezuska.
Tak, bo ja mam wizję.
through the highways, till my shadow turns to sun rays. On and on we'll go.
Czy teraz jest próba testu?
Próba testu.
Czy jest deser? Oh my god. A to zaraz się bierze?
Chyba.
Nie, na pół.
Gryzka.
Dobra. Cheers.
Dings. Yummy.
Twarde jak skała.
Moje nie jest twarde.
To jest twarde. Hmm.
Jezu, umyj.
Ej, mamy jeszcze frytki i kolę!
Jezu, umyj szybko.
Za mała, żeby mieć potem srakę. Słabe to było.
trzy na dziesięć. Zabawa była fajna, ale...
No. No, ale smak? Mm-mm.
Mm-mm. Dawaj pół. To nie jest pół. Nie będę tyle piła.
Nie jest złe. Sok jabłkowy z kolą. Nie jest złe.
No ja nie lubię coli, więc ja wypiję...
Ja też nie lubię coli. Teraz czas na szoty. Razem z wami, bo sama nie piję. Pinks!
Love it. Uff, ale świetnie. Uff.
Frytka! Pinks.
Thanks.
No to jest twarde, już mnie oszukasz.
Chrupiące.
No jest to złe. Ej, to jest akurat dobre.
No, bo jakby wiele frytek tak smakuje po prostu.
To mogę jeść. No. Mhm.
Ej, ale to zrobiłaś zarąbiste.
Dzięki. <laughs> To koniec widzowie. <laughs> Zostawcie lajka i z dzwoneczkiem.
Subskrypcję.
Zostawcie, wbijcie na nasze Instagramy, Facebooka i wtedy jeszcze nie było TikToka.
I OnlyFansa.
Jest Girl, jesteśmy jak galant. Alfa, nie, ty jesteś Alfa, bo jesteś czarna.
O. Elfaba.
Glinda.
Elfaba.
Glinda.
A.
Hello. But which is which? Where this is coś tam.
Nie znam tego.
We are best friends in the school. Glinda's awkward. Green, nie. Elfa's awkward. Glinda's cool.
Is your pussy green?
Coś tam, coś tam, coś tam. We are best friends, coś tam, coś tam. Ride or die. I z tym was zostawiamy.
Tak. Do zobaczenia w następnym tygodniu.
O godzinie piętnastej.
trzydzieści.
Pięć. <laughs> Dobra, dość. Pa!